Cześć, cześć, witam Was, moi drodzy. Słuchajcie, jest sobota, a ja mam Panasonica, a Panasonic K X M B z dwadzieścia dwadzieścia pięć. Urządzenie wielofunkcyjne, słuchajcie, z faksem, z cudami, które, które może nie było zbyt popularne, ale miało swoją, swoją, y, w danym momencie takie boom, że, że dość dużo tego było. Ja bardzo mało tonerów do tego sprzedaję. Toner, tutaj już Wam, moi drodzy, pokazuję. Toner w tym urządzeniu, zobaczcie, to jest taka tubka, którą się wsuwa, tak jak w drukarkach Oki, moduł bębna jest w środku. Ten obu-, moduł bębna jest chyba jeszcze oryginalny, ale tak, żebym Was nie skłamał, no nie wi-, możliwe, że jest jeszcze oryginalny z tego co widzę, chociaż nie sądzę, nie sądzę. F A D czterysta dwanaście N, ale, ale nie będę drukował, bo ciężko mi powiedzieć. Mało tych bębnów sprzedaję, a jak je sprzedaję, to one są dość drogie. Yy, kosztują w granicach stu pięćdziesięciu złotych. Co prawda starczają na bardzo długo. Tu klient mi zgłaszał, że jest jakiś problem z wydrukiem, coś niedobrego się czasami dzieje, jeżeli chodzi o, o jakość tego wydruku. Dlatego sprawdzimy to teraz, zobaczymy, bo tutaj była jedna taka mała rzecz, którą może, mógł zrobić każdy z nas, y, w domowych warunkach. Ja wsadziłem tutaj kartkę do kserokopii z wydrukowanej z drukarki H P Laser dziesięć dziesięć. Zobaczcie, ona jest bardzo dobrej jakości, jeżeli chodzi o mm, jakość, y, zaczernienia. Y, z nowego tonera jest to wydrukowane z drukarki, co miałem wczoraj na serwisie. Bardzo popularne jest zresztą. Zrobimy ksero i zobaczymy dokładnie, co możemy dla niej zrobić. Czy faktycznie są jakieś znaczne braki w wydruku, czy są niedodrukowania, czy jakieś plamy. Ja tam jedną kartkę zrobiłem wcześniej. Zobaczymy, jak to wygląda. Porównamy. Zobaczcie. Weźmy ten teraz. To jest oryginał, to jest kserokopia. Można powiedzieć, że są, y, elementy niedodrukowane, jaśniejsze pola z lewej strony, zaczernienie z prawej strony jako ksero jest dobre, nie ma tu jakichś większych problemów. Y, jeżeli chodzi o szyba, jest czysta. Jeszcze możemy, wiecie co zrobić, taką rzecz, menu, raporty i test drukarki. Zobaczymy tutaj, może będzie to bardziej widoczne. Widać, że ta strona jest trochę jaśniejsza, ta. A zaraz ro-, sobie porównamy. Mm, wziąłem, znowuż nie wziąłem ręcznika. Tutaj, tutaj jest podobny efekt. Test wewnętrzny, czyli, y, ta strona jest jaśniejsza. Może nie widzicie tego dokładnie, ja wam tak może pokażę. Porównamy. Zostawmy tą kartkę, to jest oryginał z H P, to jest kopia. Nie ma jakichś tutaj złych, yy, od, że tak powiem złych, nie ma jakichś takich przekłamań całkowitych. Niektórzy mają gorsze wydruki i, i nawet tego nie zauważają. Ale co możemy w tej sytuacji zrobić? Słuchajcie, nie wziąłem właśnie, cholera jasna, ręcznika papierowego, a chciałem wam coś pokazać. Jest tutaj kawałek, co możemy zrobić jednym ręcznikiem i czy poprawimy to jakość wydruku w tym modelu drukarki. Telefon rozmawiałem, a nie odłożyłem. Działa on w ogóle? Tak.
Więc tak. Podnosimy moduł. Wyciągamy moduł bębna. Położę go na chwilę tak, ale przykryję go, żeby tak bezpośredniego światło nie padało. I teraz tak, mam nadzieję, że zobaczycie. Ja nie, zobaczcie. Tutaj w środku jest lustro, może inaczej, lustro lasera to nie jest, bo ono jest w środku, żeby nie, nie napylało się na knigie, ale często ono się, krótko mówiąc, zapyla. I trzeba to wyczyścić. Nic więcej. W momencie, kiedy to nie wystarcza, można jedną i drugą śrubę odkręcić i całe wyczyścić również od, od wewnątrz, z tego względu, że to jest jeszcze jakiś kawałek papieru. Z tego względu, że też szkło ma to do siebie, że jednak po jakimś czasie po prostu zapyla się, robi się taki osad. I teraz po tej czynności założę kamerę, jak miałem, poczekajcie. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Po tej czynności ponownie go wmontuję, ten moduł bębna z tonerem. Zamkniemy i weźmiemy, żeby ten test był miarodajny. To było jaśniejsze, tu jest ciemniejsze. Zobaczymy, czy tylko to, co zrobiłem w tym momencie, yy, nam wystarczy. Kopia. I porównamy sobie kopię z przedczyszczenia, czyli tą, do kopii po wyczyszczeniu tylko i wyłącznie tego szkiełka, co jest nad laserem yy, przykręcone. Nie wiem, czy wy widzicie, jest różnica. Nie patrzcie na to, bo ja się jeszcze za to zabiorę, bo widzimy, że tutaj jest jakieś przekłamanie w wydruku, ale yy, zobaczcie teraz na tą stronę wydruku, czyli prawa strona wydruku jest tylko po przetarciu szkła, lewa strona yy, wydruku była przed tym, jak ona do nas trafiła. To teraz jeszcze zróbmy ten test wewnętrzny, czyli to było przed tylko wyczyszczeniem menu. Gdzieś tutaj są te raporty. Test drukarki. Dobra, to jest test drukarki. Ja widzę zdecydowanie różnicę. To było przed, zobaczcie tą stronę, jest jaśniejsza. To było tylko po wyczyszczeniu. Tak. Po wyczyszczeniu szkła. Jeszcze raz porównamy sobie, słuchajcie. To jest kopia lewa strona, zauważcie, to jest wcześniejsza. Lewa strona. Tak.
Jest jaśniejsza. To jest lewa strona kserokopii po wyczyszczeniu tylko i wyłącznie szkiełka, które się znajduje. Słuchajcie, to jest bardzo prosta procedura, nie trzeba tego nigdzie nosić, żeby tylko to zrobić właśnie w tym modelu drukarki. To się często zdarzało. Zauważcie, że, że yy, właśnie tak jak przed momentem Wam pokazywałem, tam się bardzo mocno pyli na to. Ja mimo wszystko dzisiaj zrobię więcej tych czynności, jeżeli już ona do mnie trafiła, nie pozostawię jej w tak i nie wydam tej drukarki. Odkręcę te dwie śruby, dobrze to wyczyszczę i będzie na pewno o dużo lepiej. Natomiast możemy sobie i, i pomóc bardzo szybko, żeby pom-, to, ta jakość wydruku była lepsza tylko poprzez wyczyszczenie właśnie yy, tego szkiełka, który znajduje się właśnie pod modułem bębna. Bardzo prosta sprawa, a poprawia, zauważcie, wydruk po przed. Także jest duża różnica. Dziękuję za atencję w tą sobotę, nie marudzę Wam więcej. Moi drodzy, Panasonic K X M B dwadzieścia dwadzieścia pięć nawet posiadał A D F. Ciekawe, czy on w ogóle jeszcze działa. Tekstem do góry. A zobaczmy. <laughs> Bardzo ciekawe. Gdzie ta, weźmy tą oryginalną. Jeżeli już robimy test, zobaczmy, czy A D F. Yy, tak, jeszcze raz załóżmy, czy tak. Zobaczmy, czy on wykryje. No. Jest tu więcej pracy, słuchajcie. Nie, nie, nie. Zabrał kartkę, także, także nie ma, nie ma tu problemu, bo często te A D F-y, krótko mówiąc, te, te rolki nie pobierają. Jeżeli chodzi o jakość lewej strony, całkowicie, słuchajcie, inna niż przed, przed momentem. Także to jest bardzo proste. Ja y, mimo wszystko wezmę odkurzacz, odkurzę wszystko od tego proszku w środku, po, y, pokuszę się, odkręcę y, tą szybkę, wyczyszczę ją dokładnie jeszcze od spodu, to powinno jeszcze bardziej poprawić na parametry. Natomiast w tych y, drukarkach jeszcze, jaki ja zauważyłem problem y, w eksploatowaniu, modele drumów, czyli bębnów, to jest raczej moim zdaniem zamiennik, często były kiepskiej jakości i naprawdę miałem bardzo dużo tych modeli bębnów zamiennych, które krótko mówiąc trafiały ciągle do reklamacji, bo były z nimi jakieś kłopoty. Słuchajcie, pomożecie sobie bardzo szybko usprawnić wydruk, jakość wydruku poprzez tylko i wyłącznie wyczyszczenie, wyczyszczenie yy, samej szybki. Mam nadzieję, że to Wam pomoże. Jakość wydruków K X M B dwadzieścia dwadzieścia pięć Panasonicu bardzo prosto poprawić i szybko. A całą resztę zajmę się za chwilę. Dziękuję, miłej soboty Wam życzę, a ja zabieram się do dalszych prac, bo jak widzicie nadal praca jest. Dziękuję za atencję, miłego weekendu, do zobaczenia po, po weekendzie. Dzięki i miłego weekendu, cześć.